W ogrodzie zoologicznym w Myślęcinku od wielu lat mieszkają koty. Reprezentują one 6 gatunków rodziny kotowatych. Wszystkie koty są szczytowymi drapieżnikami. Krakus jest irbisem, czyli panterą śnieżną. Koko i Skarpek to pumy. Ania i Jardan Altaj są parą tygrysów. Lala i Leoś to rysie. Hultaj jest żbikiem, a Simba serwalem. Koty żyją w różnych, nierzadko ekstremalnych środowiskach. Na przykład tygrysy syberyjskie i irbisy są odporne na niskie temperatury, znoszą nawet 40-stopniowe mrozy. Koty z myślęcińskiego zoo ufają swoim opiekunom, tak jak Krakus, który musi przyjmować leki nasercowe. Same przychodzą po tabletki. Koty chodzą na palcach, świetnie skaczą, świetnie poruszają się w trudnym terenie, chodzą po drzewach i nawołują się. Często głosem znaczą swoje terytorium.